Ale Ryszardziku, ja chciałam teraz prasować. Przecież ja prasowanie mam.
Ik ben de grootste kat van Nederland.
Chłopie, ja ci włączyłam serial o kotach. No weź się chociaż odwróć w stronę kina.
Als bekende kat is het
Rysieczku, patrz się, żelazko stoi, ja chcę se prasować tak o.
net als ik een beroemde
Rozumiesz? Mógłbyś sobie obejrzeć o tych kotach tam?
Zeer zeker ook
Rysiaczku kochany.
tegenwoordig echt niet zomaar meer over straat.
Jak mam prasować, jak ja mam tyle? Ja dwadzieścia centymetrów mi zostawiłeś. dwadzieścia centymetrów ja mam tylko do prasowania, no zrywałeś? Rysiek, kuźwa.
Mijn fans
Przepraszam bardzo. Czy państwo mogliby wpłynąć na Ryszarda, żeby on mi pozwolił wykonywać swoje obowiązki domowe? Bo ja po prostu jestem zablokowana, zblokowana jestem przez własnego kota.
naar mij
Wy też tak macie? O, czekaj, wstanie, pójdzie.
van zielige of ontroerende momenten uit hun leven.
Jeszcze wpierdol dostałam, nie wiem za co.
Massaal op gereageerd. Ik heb